Nie zapomnij zostawić subka i łapki w górę, dzięki. A tutaj pięć ostatnich subków. Dzisiejszy odcinek jest poświęcony bohaterom serialu Rodzina Zastępcza, których już z nami nie ma. Anna Kwiatkowska, czyli Gabriela Kownacka, zmarła w Warszawie trzydziestego listopada dwa tysiące dziesiątego roku w wieku pięćdziesięciu ośmiu lat. Przyczyną zgonu był nowotwór. Aktorka spoczęła na cmentarzu ewangelicko-augsburskim w Warszawie. Ostatnią rolę zagrała w serialu Dwie strony medalu w sto siódmym odcinku jako Jolanta Wysocka, a debiutowała w filmie Wesele jako Zosia. Od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku do śmierci była związana z Teatrem Narodowym w Warszawie. Pani Gabriela najbardziej znana była z rodziny zastępczej oraz matki, żony i kochanki, a możemy zobaczyć ją między innymi w takich produkcjach jak Niania sześćdziesiąty siódmy odcinek, Na dobre i na złe, jako Lidia Kornecka w dziewięćdziesiątym trzecim odcinku, Killerów dwóch jako prezydentowa, Fuchs jako Aleksandra, czy Pięć dni z życia emeryta jako panna Bożenka w piątym odcinku. Dziadek Kuby, czyli Stanisław Michalski, zmarł po długiej chorobie w Gdańsku pierwszego lutego dwa tysiące jedenastego roku w wieku siedemdziesięciu ośmiu lat. Aktor spoczął na cmentarzu Srebrzysko w Gdańsku. Ostatnią rolę zagrał w filmie Miasto z morza jako dyrektor Gimnazjum Polskiego w Gdańsku. Debiutował w filmie Pierwszy Start jako junak. Dziadek Kuby był w serialu od sto pięćdziesiątego siódmego odcinka. Ostatni z jego udziałem to trzysta dwudziesty ósmy odcinek. Pan Stasiu najbardziej znany był z filmu Potop oraz Rodziny Zastępczej, a możemy zobaczyć go między innymi w takich produkcjach jak Krzyżacy jako polski poseł, Lokatorzy w dwóch rolach jako lekarz w sto dwunastym odcinku oraz kelner w bistro w sto siedemdziesiątym drugim odcinku, czy Sąsiedzi też w dwóch rolach, pracownik pralni oraz profesor Karbiński. W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym trzecim roku zdobył Mistrzostwo Polski w koszykówce z drużyną L K S Łódź. Dariusz Kwieciński, czyli Marcin Kołodyński, zmarł w Gliczarowie Górnym pierwszego lutego dwa tysiące pierwszego roku w wieku dwudziestu lat. Przyczyną zgonu był wypadek narciarski. Aktor spoczął na cmentarzu komunalnym północnym na Wólce Węglowej w Warszawie. Ostatnią rolę zagrał w serialu M jak Miłość jako kolega Pawła w piętnastym odcinku, a debiutował w spektaklu telewizyjnym Chłopcy z Placu Broni jako Czonakosz. Darek w rodzinie zastępczej po raz pierwszy pojawił się w jedenastym odcinku, a ostatni z jego udziałem to siedemdziesiąty drugi odcinek. W dwa tysiące pierwszym roku miał premierę film dokumentalny Jak Orzeł poświęcony jego osobie. Marcin zagrał zaledwie dziesięć ról, a możemy zobaczyć go między innymi w takich produkcjach jak Sara, Chłopaki nie płaczą jako serwer, czy I Love You. Od dwa tysiące pierwszego do dwa tysiące szóstego roku w dniu urodzin Marcina była przyznawana nagroda jego imienia. Laureatami byli między innymi Jan Mela czy Maciej Stuhr.
Pani Danusia, czyli Maria Klejdysz, zmarła w Domu Artystów Weteranów Scen Polskich w Skolimowie dwudziestego pierwszego listopada dwa tysiące dziewiątego roku w wieku osiemdziesięciu dwóch lat. Przyczyny zgonu nie podano do publicznej wiadomości. Aktorka spoczęła na cmentarzu parafialnym w Skolimowie. Ostatnią rolę zagrała w serialu Blondynka w pierwszym odcinku jako Wanda, babcia Sylwii, a debiutowała w filmie Zagubione uczucia jako Zofia Stanczykowska. Danusia w serialu pojawiła się w dwudziestym piątym odcinku. Pani Maria najbardziej znana była z takich produkcji jak Panna Nikt, Plebania, Symetria, Daleko od szosy, Znachor Ryś czy Pogoda na jutro. Ciocia Adela, czyli Barbara Rylska, zmarła w Warszawie jedenastego stycznia dwa tysiące dwudziestego piątego roku w wieku osiemdziesięciu ośmiu lat. Przyczyny zgonu nie podano do publicznej wiadomości. Aktorka spoczęła na cmentarzu Bródnowskim w Warszawie. Ostatnią rolę zagrała w serialu Adam i Ewa jako Melania Laudańska, a debiutowała w spektaklu telewizyjnym Podróż. Ciocia Adela pojawiła się w rodzinie zastępczej w pięćdziesiątym szóstym odcinku. Pani Basia najbardziej znana była z filmu Poszukiwany, Poszukiwana. Po tej roli na ponad trzydzieści lat zniknęła z ekranów. Hans Wolf, czyli Emil Krasiewicz, zmarł w Warszawie osiemnastego marca dwa tysiące dwudziestego roku w wieku dziewięćdziesięciu siedmiu lat. Przyczyny zgonu nie podano do publicznej wiadomości. Aktor spoczął na cmentarzu wojskowym na Powązkach w Warszawie, w Alei Zasłużonych. Ostatnią rolę zagrał w serialu Barwy Szczęścia, tysiąc trzysta dziewiąty odcinek, jako Tadeusz, ojciec Joli, a debiutował w filmie Warszawska Premiera jako George. Hans w serialu pojawił się w trzydziestym odcinku. Pan Emil najbardziej znany był z takich produkcji jak Stawka większa niż życie, Krzyżacy oraz Jak rozpętałem drugą wojnę światową. Michał, czyli Jacek Chmielnik, zmarł w Suchanowie dwudziestego drugiego sierpnia dwa tysiące siódmego roku w wieku pięćdziesięciu czterech lat. Przyczyną zgonu było śmiertelne porażenie prądem. Aktor spoczął na cmentarzu komunalnym Zarzew w Łodzi. Ostatnią rolę zagrał w spektaklu telewizyjnym Afera Mięsna jako Zdzisław Żandarowski. Debiutował w serialu Ile jest życia jako pan młody w Urzędzie Stanu Cywilnego. W dziewiątym odcinku Misiek pojawił się w rodzinie w sto pięćdziesiątym odcinku i był narzeczonym cioci Uli. Pan Jacek najbardziej znany był z takich produkcji jak Wabank, King Size czy Warto Kochać. Joanna, czyli Eugenia Herman, zmarła w Domu Artystów Weteranów Scen Polskich w Skolimowie dziewiętnastego lipca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku w wieku dziewięćdziesięciu jeden lat. Przyczyny zgonu nie podano do publicznej wiadomości. Aktorka spoczęła na cmentarzu komunalnym północnym na Wólce Węglowej w Warszawie. Ostatnią rolę zagrała w serialu Ojciec Mateusz jako pani Stefania w dwieście czwartym odcinku, a debiutowała w filmie Nikodem Dyzma jako sekretarka Dyzmy. Joanna w rodzinie zastępczej pojawiła się w czterdziestym ósmym odcinku. Pani Eugenia najbardziej znana była z takich produkcji jak W labiryncie Rancho, Matki, Żony, Kochanki, Królowa Bona czy zero siedem Zgłoś się.
Leon Kwiatkowski, czyli Jan Machulski, zmarł w warszawskim Szpitalu Bielańskim dwudziestego listopada dwa tysiące ósmego roku w wieku osiemdziesięciu lat. Przyczyną zgonu był zawał serca. Aktor spoczął na cmentarzu wojskowym na Powązkach w Warszawie w Alei Zasłużonych. Ostatnią rolę zagrał w filmie Orkiestra Niewidzialnych Instrumentów jako strzelec, a debiutował w filmie Trzy opowieści jako Junak S P. Stryj Jaca w serialu pojawił się w sto trzydziestym piątym odcinku. Pan Jan najbardziej znany był z takich produkcji jak Wabank, Wabank dwa, czyli Riposta, czy Ostatnim dniu lata. Generał dywizji, czyli Jan Kociniak, zmarł w Warszawie dwudziestego kwietnia dwa tysiące siódmego roku w wieku sześćdziesięciu dziewięciu lat. Przyczyną zgonu był nowotwór żołądka. Aktor spoczął na cmentarzu wojskowym na Powązkach w Warszawie. Ostatnią rolę zagrał w filmie Ryś jako listonosz. Debiutował w filmie Miejsca na ziemi jako Kosoń. Generał w rodzinie pojawił się w sześćdziesiątym ósmym odcinku. Pan Jan najbardziej znany był z takich produkcji jak Złotopolscy, Samo życie oraz programu, który prowadził wraz z Jankiem Kobuszewskim, Wielokropek. Dubbingował takie bajki jak Pszczółka Maja jako Gucio, serię bajek Kubuś Puchatek jako Kubuś Puchatek. Ciocia Salomela, czyli Zofia Czerwińska, zmarła w warszawskim szpitalu trzynastego marca dwa tysiące dziewiętnastego roku w wieku osiemdziesięciu pięciu lat. Przyczyną zgonu były komplikacje po operacji kręgosłupa. Aktorka spoczęła na cmentarzu komunalnym północnym na Wólce Węglowej w Warszawie. Debiutowała w filmie Pokolenie jako barmanka Lola. Pani Zofia najbardziej znana była z takich produkcji jak Czterdziestolatek Alternatywy cztery, czy w roli w serialu Świat według Kiepskich, która była jej ostatnią, ponieważ zmarła miesiąc po zakończeniu nagrywania serialu. Ciocia Salomela w rodzinie zastępczej pojawiła się w dwieście dwudziestym czwartym odcinku. Malas, czyli Krzysztof Banaszczyk, zmarł w Warszawie pierwszego sierpnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku w wieku pięćdziesięciu czterech lat. Przyczyny zgonu nie podano do publicznej wiadomości. Aktor i lektor spoczął na cmentarzu komunalnym północnym w Antoninowie pod Warszawą. Ostatnią rolę zagrał w filmie Pitbull. Ostatnia produkcja jako lektor w filmie Diana, a debiutował w filmie Wszystko co najważniejsze jako żołnierz na ulicy. Malas pojawił się w serialu w dwieście szóstym odcinku. Pan Krzysztof najbardziej znany był z takich produkcji jak Samo życie czy Na dobre i na złe. Użyczył swojego głosu między innymi w takich produkcjach jak Shrek, Shrek dwa jako Shrek, Gdzie jest Nemo jako Otis, Kung Fu Panda, Ratatouille czy Asterix i Obelix Misja Kleopatra.